A wszystko obija się o mój pierwszy maraton.
Tak jest!
To jest bardzo dobry poligon doświadczeń. Nie tylko swojego organizmu, ale także tego, na czym jeździsz. Wyruszyłem z napędem jeden na jedenaście, czterdzieści cztery z przodu, jedenaście pięćdziesiąt z tyłu, Apex jeden. Miałem już przejechane kilka tysięcy kilometrów w takiej konfiguracji i naprawdę byłem zadowolony. Apex ma mocną sprężynę, która działa doskonale. Nigdy nie słyszałem, żeby łańcuch się obijał o ramę, chociaż zmiana biegu była głośna, co mi nie przeszkadzało. Zmiana na klamce jest naprawdę rewelacyjna. Jedna dźwignia w górę i w dół. Jazda w rękawicach bezproblemowa. Wymiana koła coś pięknego. Naciągam przerzutkę, blokuję i zdejmuję koło. Bez problemu. Przełożenia jedenaście pięćdziesiąt na szutrach i leśnych drogach. Rewelka. Blat czterdzieści cztery z przodu był wystarczający. No ale suwalskie tropy pokazały mi większe zróżnicowanie terenu niż miałem w promieniu dwustu kilometrów od miejsca zamieszkania.
No, mućka. Do przodu. Do przodu.
Kiedy na zjazdach wykręcałem powyżej pięćdziesięciu kilometrów z sakwami, to podjazdy po szutrach i ścieżkach były katorgą. Ale kiedy zobaczyłem podjazd z przełożeniem dwadzieścia na trzydzieści dwa, bez komentarza. I wtedy postanowiłem, napęd muszę mieć dwa blaty z przodu. Dlaczego nie zostałem przy SRAMie, tylko wpakowałem się w G R X-a? Dlatego, że nie byłem w stanie skompletować pełnego SRAMu. Choć znalazłem pełną grupę Reda, to cena mnie powaliła i nie byłem pewien, czy przerzutka obrobi taki zakres. I tu wkracza pełna grupa G R X przeznaczona do gravela. Zanim odnalazłem swoją korbę, wskoczyłem na kalkulator przełożeń. Tutaj mamy kadencję. Ja śmigam mniej więcej tak osiemdziesiąt kadencji. Ustawiam jakie, jaką kasetę mam. Tu, tu, tu jedenaście czterdzieści dwa. Może być Sunrace'a, bo i chyba to nawet jest Sunrace'a. Ustawiam opony. Docelowo będę miał czterdziestki. Rozpiętość przełożeń mam pięćset osiemdziesiąt pięć procent. pięćset osiemdziesiąt pięć procent. Na droższej, dużo droższej korbie pięćset dziewięćdziesiąt jeden. Moje kopytko tego nie odczuje. No, ale pojedźmy dalej. Zobaczmy, jaką różnicę miałem, czyli jak wyglądało moje przełożenie teraz, co miałem, czyli jedenaście pięćdziesiąt Sunrace'a z tyłu i czterdzieści cztery z przodu. I teraz zobaczcie, jaki będę miał skok. czterysta pięćdziesiąt pięć procent na pięćset osiemdziesiąt pięć procent. I dzięki temu kalkulatorowi wiem, jaką korbę wybrać. Proste.
W moim Silexie oryginalna kaseta była jedenaście czterdzieści dwa. Przerzutka musiała obrobić niestandardowy zakres. I tak G R X R X osiemset dziesięć S G S wydał mi się odpowiedni. Zmieniając napęd na G R X, muszę wymienić klamkomanetki. Wylatują moje mechaniczne hamulce na rzecz hydrauliki. Jak już mówiłem, maraton to bardzo dobry poligon doświadczalny. I jadąc w maratonie w ogóle nie używałem tego dolnego chwytu. To nie było komfortowe panowanie nad rowerem. Nie czułem się bezpiecznie. Byłem bardzo mocno wyciągnięty do przodu.
To po co ci kierownica typu baranek?
Zastanawiałem się. I jeszcze jedno. Przez trzy tygodnie miałem mrowienia w lewej dłoni. Brak chwytu. No i znowu zacząłem drążyć temat. Porobiłem pomiary, poczytałem. Okazało się, że co? Że kierownica może być za krótka. Może mieć za głęboki chwyt. Dwa. Bardzo mocno byłem rozciągnięty, a po wymianie ta kierownica, co teraz jest, daje mi dużo przyjemniejszą frajdę z jazdy. Nie jestem tak powyciągany, nie leżę na rowerze, tylko po prostu siedzę, delikatnie się sobie opieram i teraz chyba mam dopiero te tak zwane sześćdziesiąt procent na tyłku, czterdzieści procent na kierownicy. I chyba o to chodzi w tych wszystkich zmianach, żeby było nam wygodnie. Bo wiadomo, że jak rower się kupuje, to może dziesięć procent ludzi z roweru jest zadowolona albo dopasowuje się do roweru. Oczywiście, że można jechać na każdym rowerze wiele kilometrów i zawsze będzie się to wiązało z jakimś kosztem wygody, ale także finansowym. A jak będziecie mieli źle ustawiony rower, to nawet kosztem zdrowotnym. Pozdrawiam wszystkich i wykręcamy dalej.